Ryż uprawiany jest prawie na całym Madagaskarze. Usytuowanie pól ryżowych w górach wymaga zwiększonych wysiłków związanych z przygotowaniem uprawy. Wyrównanie terenu, tworzenie tarasów, doprowadzenie wody przez odpowiednią sieć kanalików. Ziemia, która jest twarda lub zbyt kamienista, też nie ułatwia zadania. Podstawowymi narzędziami jest łopata, nóż, maczeta czy kosa.
Aza matahotra.
Doprowadzenie pola ryżowego do jako takiego stanu wymaga cierpliwości, czasu i pracy. Pierwszy etap to ścinanie trawy i krzewów. Czasami wycinanie i palenie drzew, umacnianie podpór pomiędzy tarasami i przekopywanie ziemi. Następnie nawadnianie terenu poprzez udrażnianie sieci kanalików. W kolejnym etapie potrzebne są krowy, które chodzą po polu, zmiękczając je, tworząc masę wodno-błotną. Potrzebne jest także przygotowanie sadzonek, około dwutygodniowych, nie za niskich, aby mogły wystawać nad wodę, i nie za wysokich, aby się przyjęły i nie były zbyt dojrzałe. Po sadzeniu, które odbywa się w nieco inny sposób niż europejski, brak rządek w jednej linii, trzeba zadbać o ochronę nowych sadzonek, gdyż konkurentem dla ludzi są małe ptaszki, które uwielbiają ryż. Przez 3 tygodnie jedna osoba musi odganiać te ptaszki w dzień w dzień, ponieważ miejscowe ptaszki są bardziej sprytne od naszych wróbli i nie starczy strach na wróble.
Wybieramy pewnie tylko śnieżoną, sparfumowaną w wodzie.
Ponadto należy zmieniać sygnały odstraszające, gdyż ptaki przyzwyczajają się do jednego rodzaju dźwięków.
Następnie zapadamy pod
Przez okres dojrzewania ryżu należy zadbać, aby ryż był odpowiednio nawadniany, a kanaliki nie blokowały się lub sąsiad poprzez udrażnianie swoich pól nie zablokował naszych.
A wcześniej jeszcze jest szykowana wieża, studnia
Gdy pole oddalone jest czasami 10 kilometrów od domu, wymaga to pewnego wysiłku i systematyczności.
i torby.
W przypadku pól, które mamy na swoim terenie jako werbiści, w dystrykcie Vohilava, musimy też zaufać ludziom, gdyż idąc na 5- do 9-dniowe tournée, nie jesteśmy w stanie wszystkiego doglądnąć osobiście. Do tego dochodzą zmiany warunków pogodowych. Raz może być za mało wody, a raz za dużo. I wtedy plony są mniej obfite. Problemem są też cyklony, które mogą zniszczyć całe uprawy ryżu. Bardziej obfite plony znajdują się na płaskowyżu, na bardziej naturalnych ryżowiskach wodnych. Następnie przychodzi czas na zbieranie ryżu, to znaczy ścinanie nożami i otrzepywanie ziarenek ryżu na kamieniu. Potem następuje suszenie na słońcu oraz wybieranie piasku i kamieni. Tak przygotowany ryż trzyma się w workach.
Ok.
Il peut faire deux trous ou un seul trou.
Ruła trochę.
Voilà.
Otwieranie puszki bez noża. Czyszczenie garnka.
Może
Przedszkole.
Ja właśnie chciałem to powiedzieć. Grubiej zrobione, ale
Chłodno, no.
No
Coś z gówna idzie zrobić.
No. Jednak coś to gówno jak wert.
No.
A go tak, że gówno, gówno.
Olombelon'ny fitiavana. Ianao no isaoranay. Ianao no namonjy anay. Victoire Rasoamanarivo.